Yy, od czego zacząć?
Witamy.
<laughs> Witamy.
<laughs>
Um, zaczynamy od powitania. Słuchajcie, spotykamy się w I S M-ie po raz kolejny. Nie chciałbym powiedzieć, który, bo to naprawdę już rachubę straciłem. A ważne jest to, że pogoda robi się coraz lepsza. Dobiegamy, wiem, że to może zabrzmiało dziwnie, bo trochę pada deszcz ze śniegiem, ale już jest na plusie. Być może nie będzie już ujemnych temperatur w tym roku. No, jak ktoś jest religijny, to może jakby tutaj już jakby sobie wyrabiać wyżej jakieś chody. No my planujemy być gotowi na sezon, zanim zrobi się ciepło i życzymy Wam również tego. A dzisiaj, co będziemy robić dzisiaj w sumie?
No już ostatni etap, czyli z manetkami. Podłączamy manetki, podłączamy gniazdo zapalniczki, czyli tematy elektryczne, kabelkowe. Tutaj troszeczkę przeróbek będzie, trochę lutowania, bo musimy troszeczkę to dostosować tak jak my chcemy, nie tak jak fabryka nam to daje. No a potem, no to te, teraz będziemy to działać.
No to... No dobra.
Potem złożymy sobie już tutaj praktycznie airbox, zbiornik paliwa, bo już tutaj będziemy mieli wszystko ułożone. Będziemy mogli odpalić sprzęta i zająć się wymianą oleju.
To oglądajcie, zobaczcie, jak wygląda Generał Electric.
Najpierw może to gniazdo zapalniczki sobie już wyciągniemy tu kabelek. Zaraz pokażę, bo akumulator już mamy poskładany. Tutaj cała puszka yy, akumulatora, mocowanie komputerka. To co ostatnio działaliśmy z przewodami.
Tak.
Pompa była cała widoczna, odkryta. To już mamy złożone, no bo tam wszystko pokazaliśmy w poprzednim odcinku, jak są podłączone przewody. No a składanie, no to już nudy, no to już zrobiliśmy.
<laughs> Oszczędziliśmy Wam tego.
Tak.
Słuchajcie, problem, z jakim teraz stoimy, to jest to, że kabel od gniazdka zapalniczki okazał się bardzo krótki.
Od gniazda to jest. Tak, to jest kabel fabrycznie od gniazda zapalniczki.
Bo mhm, Oxford pewnie w założeniu chciał je mieć pod kanapą i przy akumulatorze, po prostu przykręcone na stałe i koniec, finish.
Czyli
My zapragnęliśmy je mieć, ponieważ jest ono wodoodporne, chcieliśmy, żeby ono było w zasięgu ręki, bez konieczności zdejmowania kanapy.
tak, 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 tak. I tutaj sobie schowaliśmy go jeszcze za to szybko, żeby ewentualnie podczas jazdy, jeśli będziemy tam sobie coś ładować, jakiś de- lekki deszczyk czy coś, żeby nam tam wilgoć czy woda jakaś się nie dostawały.
Posłuchajcie, i rzeczą dobrą jest to, że dostaliśmy również z grzanymi manetkami bardzo długi kabel, ponieważ producent grzanych manetek, również Oxford, zakłada podłączenie ich bezpośrednio do akumulatora i tak powinno się je montować zgodnie z instrukcją.
Tak.
E, niestety nie wszystkie grzane manetki są tak budowane e, i my chcieliśmy Wam pokazać, jak można podłączyć grzane manetki nie do akumulatora, tylko bezpośrednio do instalacji po stacyjce. A jakie są tego plusy i minusy?
Te manetki Oxforda mają czujnik, który pokazuje stan e, naładowania akumulatora i ilość, że tak powiem, prądu, które dostaje się do akumulatora, i w momencie, kiedy jest ryzyko, że akumulator nie będzie chciał już współpracować z nami, to automatycznie manetki wyświetlają informację za pomocą diody i odłączają grzanie. My tego, my to olaliśmy i chcemy mieć manetki podłączone pod instalację. Nie dlatego, że jesteśmy tacy mm, obrazoburczy, tylko dlatego, że niektóre manetki na rynku nie mają takiej funkcji i chcemy również Wam pokazać, jak można poradzić sobie z manetkami, które kiedy odpalicie je na postoju i silnik nie pracuje, po prostu wydrenują Wam cały akumulator. Więc to jest sprostowanie. Nie robimy tego dlatego, że jesteśmy e, uparci, tylko dlatego, że mamy takie widzimisię, tak?
Zgadza się. No ale ta funkcja, o której mówiłeś, że one będą się automatycznie odłączały, to jeszcze sprawdzimy, ale moim zdaniem też powinna działać. Jeśli zgasimy motocykl, a będziemy mieli włączoną stacyjkę i włączone manetki, to one też powinny wyczuć, że jest spadek napięcia i też powinny się odłączyć.
No tak.
Czyli ta funkcja i tak powin-, po-, będzie zachowana, zgadza się.
Będzie zachowana. Ale dzięki temu, że Oxford wpadł na to, żeby zrobić długi kabel, my ten kabel wykorzystamy do gniazdka zapalniczki.
Do naszego gniazdka, które dali nam za krótkie.
Tak jest. Jest bezpiecznik.
Bo ten kabelek to z tego co patrzę, to on jest taki uniwersalny, bo są też takie kabelki, które jeśli mamy akumulator gdzieś w motocyklu w trudno dostępnym miejscu, to wyprowadza się gniazdeczko do ładowania, do ładowarki.
Tak. Mhm.
I to jest to same gniazdko, czyli oni po prostu dali takie, tak, tak, uniwersalne, po prostu króciutkie.
Tak. Unifikacja. Mhm. Dobra, czyli będzie rzeźba w kablach, moi drodzy.
Tak, musimy sobie to długości.
Ja bym jeszcze zaznaczył jeszcze ważną rzecz, że super istotne jest to, żeby każdy układ elektryczny, który wstawiacie do swojego pojazdu i chcecie zrewolucjonizować przebieg instalacji, był wyposażony w bezpiecznik.
Tak, i jeszcze druga rzecz, żeby bezpiecznik gdzieś sobie zamontować w miarę w dostępnym miejscu. Jeśli on nam się przepali, no to żeby można było go wymienić, a nie rozbierać pół motocykla.
Tak.
My sobie tutaj go schowamy pod zbiornikiem.
Także dobre rady.
W Gladiusie akurat zbiornik dosyć szybko i prosto się podnosi. Wystarczy te dwie śrubki na zawiasie, tu odchylić plastiki i będziemy mieli tutaj je schowane, także dostęp będzie. <clears throat>
Dobra.
Także tak, działamy.
Pomiary. Ilość kabla potrzebna.
Na razie może się zajmiemy albo pokażemy, skąd jeszcze będziemy brać zasilanie. Do tego można użyć najprostszego, czyli takiej probóweczki. Tutaj też mamy bardzo fajne miejsce. Tutaj sobie podłączymy masę motocykla. Nie musimy też ciągnąć do akumulatora przez cały motocykl, tylko wystarczy do ramy. No bo rama jest masą motocyklu. Czyli tutaj oczko pójdzie tego typu fabryczne. Cyk, żeby nie robić plątaniny zbędnych kabli. Także tak, do masy się podłączamy. O, ożyła maszyna. I tutaj mamy kabelki od stacyjki, czyli uruchamianie motocykla.
O, świeci nam. O, jakbyś mógł wyłączyć.
Jasne?
Nie ma prądu.
Nie ma prądu, jest prąd.
Jest prąd. Czyli z tego kabelka sobie pomarańczowego weźmiemy zasilanie. Jeśli wyłączymy stacyjkę, no to nie będzie prądu. Bo tutaj obok ten drugi kabel to jest stałym plusem, że nawet jeśli jest wyłączona stacyjka, prąd na nim jest cały czas.
Czyli byłoby to bez sensu, jeżeli chodzi o naszą ideę.
Też możemy pokazać. O, stacyjka wyłączona, prąd jest, czyli tego nie ruszamy. Czyli w bardzo prosty sposób można to sprawdzić.
Ja wiem, my nie jest... O, fajne, fajne. My jesteśmy idealistami. Idea jest taka właśnie, żeby zrobić to trochę inaczej. No, także nie jesteśmy rewolucjonistami, tylko idealistami. Sprostowanie.
Także tutaj to będziemy mieli. Musimy te kabelki sobie, tutaj za dużo miejsca nie ma,
Pytanie, czy
obciąć, bo będzie nam potrzebny ten bezpiecznik.
nie chcesz z tego korzystać?
Tak, tego damy, ale to drugi bezpiecznik musimy mieć do, do manetek, czyli jeden i drugi jest nam potrzebny.
Słusznie.
Będziemy musieli sobie obydwa tutaj ładnie zainstalować.
Cholera. Możemy je nawet jakoś opisać sobie taśmą samoprzylepną.
To będzie raczej widać. Tutaj i tak fabrycznie one są różne, bo od gniazda jest dwójeczka, tylko dwa ampery, a od manetek już jest piątka, czyli tam już większe są obciążenia.
A tu widzisz? Okej.
A to będzie nam tutaj, musimy sobie przedłużyć zwykły kabel dwużyłowy, żeby sobie ładnie nam poprowadzić od tego gniazdka. No i zabawa teraz w dostosowanie tych długości. Lutownica i zaraz będziemy działać. No.
Fachowe urządzenie Victorinox.
Tak.
Jak przeciąć sobie palec w serwisie?
Wszystkie te łączenia, jeśli takie robimy, no to warto jest to polutować, a nie tak jak większość robi na szybko, skręcają i po jakimś czasie to zaśniedzieje i nie mamy prądu.
Hmm. Nie chcemy tak.
Dobra, i musimy sobie wykorzystać ten kabelek, bo tutaj jego nadmiar mamy, a nam jego wystarczy.
Proszę.
Tu mamy to gniazdko, tu mamy wtyczuszkę, czyli będziemy tutaj podłączać, czyli taki kawałek nam praktycznie w zupełności wystarczy. A to jeszcze sobie zaraz zobaczymy. O. Ciach. Tylko ten bezpiecznik właśnie będziemy musieli wykorzystać, czyli kolejne zrobić łączenie. Te kabelki dolutować tu z bezpiecznikiem, plus pójdzie tutaj i masa do ramy. I to już będzie nasze podłączenie. Czyli śmiało możemy tutaj sobie go uciąć.
Zawsze lepiej dać sobie troszeczkę zapasu, żeby te kable po, po prostu nie były gdzieś tam naprężone, a jest gdzie go schować, także jeśli mamy troszkę zapasu, no to lepiej. Lepiej zostawić sobie więcej, niż potem ma zabraknąć.
Tak, jest taki gość, nazywa się Onufry Zagłoba. Onufry to takie piękne imię. I on powiedział, łatwiej kijek pocienkować, niż go potem pogrubasić.
Zgadza się.
To tak pojechałem trochę po maturze. Zaraz pojawi się głos w internecie, że scyzorykiem, co za amator.
Akurat no są specjalne przyrządy do zdejmowania izolacji.
Nawet, nawet leży chyba taki.
Tamto to jest akurat zagniatarka do konektorów, bo będzie nam potrzebna, żeby nowe oczka chyba dać tutaj.
A, do zagniatarka, okej. Okej, okej, okej.
Ale no, co kto lubi, no. Ja akurat <laughs> korzystam ze scyzoryka.
Starej daty jesteś, na to wygląda.
Zgadza się.
Obie opcje działają. Robią to samo.
O, ten kabelek.
Jedna może krwawienia wywołać trochę więcej.
O, no ten będziemy mieli skrócony. Troszeczkę jest go więcej, tak jak mówiłem, no to sobie ładnie gdzieś to ułożymy, tak żeby gdzieś te bezpieczniki też sobie tutaj na tryteczki złapać.
To nie gitara. To nie gitara, to nie musi być naprężone jak struny.
Musimy tylko pamiętać, żeby nie pomylić plusa z minusem. Tutaj akurat plus wiadomo, czerwony.
Mhm.
Tu też czerwony, czyli plus, bezpiecznik mamy na plusie, czyli łatwo się połapać. To sobie zlutujemy i już tutaj będziemy mogli się podłączyć.
Praca mechanika często jest syzyfowa, bo nawet klientowi nie można pokazać, ile było zrobione, ile trzeba było się narobić, żeby to zrobić. To jest niesamowite. Szanujcie, szanujcie pracę mechanika, bo naprawdę, żeby dostać się w niektóre miejsca, trzeba po prostu rozłożyć pół motocykla. A to jednak nie jest takie łatwe, no i czasochłonne jest przede wszystkim. A czas to pieniądz.
Dzisiaj nie mechanika, tylko elektryka.
Elektryka, panie.
Czyli to też trzeba mieć trochę wiedzy i umiejętności w tym temacie, pracując przy motocyklach.
Ja mam problem z tym, że prądu nie widać i jakby jak wroga nie widzę, to, to nie umiem sobie z nim poradzić.
No to, to takie podłączenie jakichś akcesoriów dodatkowych, no to jeden z najprostszych tematów.
I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns.
No i tu już mamy do manetek podłączenie. Tylko tu tam się wlutujemy masa.
It's only worth it if you work for it.
Dobra, idziemy sobie sprawdzić.
Till they hear me now.
Ja no nie było szansy pomyłki, bo na motocyklu sobie to skręciliśmy. O, kabelek pójdzie tu, tutaj sobie złapiemy tryteczką.
Tak, będzie idealnie.
Dostęp też do tych kostek jest dobry, jakby tutaj coś się działo.
Mhm.
No bo one nie są hermetyczne, tutaj fabryka nie daje zwykłe kostki, ale one są wysoko, tutaj pod zbiornikiem będą osłonięte, także
Jest marna szansa, że tam dużo wody będzie.
tak, nic tam nie powinno się dziać. O, i masę sobie damy tu, ale to i tak będzie jeszcze jedno oczko szło od naszego gniazdeczka.
Mhm.
I musimy się tutaj jeszcze dostać do,
Kosteczki.
do kosteczki, do tego kabelka pomarańczowego. Czyli musimy troszkę sobie tutaj odizolować i też to przylutować. I już nam będzie działać, jeśli to złączymy. No dobra, to idziemy teraz drugi kabelek zlutować. Ten, który przedłużamy. Damy sobie grubszego termokurcza, żeby to ładnie wzmocnić, no bo to będzie nam wychodziło od razu w tym miejscu od gniazdka.
Mhm. Mhm. Żeby się nie złamał ten kabel tam. Tak, bo może pracować pod zgięciem i też będzie narażony na trochę więcej matki natury.
Tak.
Naszych wspaniałych warunków atmosferycznych, które możemy zaobserwować teraz za oknem, a za oknem mamy pogodę beznadziejną. Nie mam żadnego żartu o elektryce.
Ciało pchnięte na łoże traci na oporze.
No z takimi tematami, no to
Taka dłubaninka.
się schodzi. Jeśli chcemy, żeby to było ładnie, jakbyśmy chcieli, żeby podłączyć pod akumulator, tak jak fabryka, to w ogóle by nie było tego tematu.
To hyc, hyc. Dwie nakrętki.
I mamy to.
Tak, teraz będziemy gdzieś tutaj w odpowiedniej odległości przypinali.
Tak, ale to sobie przymiareczkę zrobimy, żeby też ewentualnie go skrócić.
Przymierzymy.
Tu już gniazdo mamy przyłapane gdzie chcemy. Najprostszy temat, czyli na trytki do mocowania szyby i w zupełności to nam wystarcza, bo ono ładnie się trzyma. Jeśli będziemy chcieli sobie go gdzieś przenieść, czy coś nam się wizja zmieni, to możemy to
Absolutnie. Dwie trytki i relokacja.
bez problemu zmienić. Zgadza się.
I won't stop till I wear the crown. I swear to God they
Czyli tyle z zapasem możemy śmiało go ciapnąć. Więcej go nam nie potrzeba, żeby zbędnie go potem nie upychać tutaj.
Też się mogę pochwalić swoim scyzorykiem. Każdy ma swojego scyzoryka.
<clears throat> Każdy ma swój scyzoryk, tak.
I dla tych wszystkich, którzy nie mają zagniatarki, to jak zagnieść takie oczko? Obcęgami?
No, obcęgami ciężko. To już jest taka bardziej zaawansowana. Są zwykłe też takie proste, yy, z, nawet w jakichś skrzynkach takich narzędziowych prostych można, że one nie mają tutaj takich...
Wielu ustawień, wielu opcji.
Tak, to jest taka profesjonalna. Są zwykłe takie proste, to grosze kosztuje, można też do takiej amatorskiej jakiejś roboty sobie śmiało wykorzystać.
Okej.
Tak to wygląda.
No, wygląda bardzo dobrze, bo obcęgami takiego efektu to ja nie umiem uzyskać. Zostały wyprodukowane customowe kable.
Czyli to już możemy sobie wpiąć, już tutaj przeprowadzić na gotowo. O. Z lutowania chyba tyle na dzisiaj. No, dobre zaizolowanie też ważna rzecz. Dlatego trzeba się do tego
Przygotować, bo to niełatwo tam.
przy, przyłożyć i przygotować, żeby to było zrobione dobrze.
Mhm.
No tutaj, żeby do ramy i tak za bardzo nie ma możliwości tutaj gdzieś kontaktu, ale lepiej dmuchać na zimne. Tutaj masa na sto procent będzie dobra, no bo ta śruba wchodzi tutaj do elementu ramy, do tej poprzeczki, czyli nie ma szans, żeby tutaj tej masy nie było. Też trzeba brać to pod uwagę, bo nieraz jakiś plasticzek jest przykręcany czy coś, to ta masa jest taka niepewna. No i mamy podłączone, czyli już teraz wszystko musi nam działać.
W teorii powinno zabanglać.
O, i tutaj mamy wokół tego miejsca tyle, że bez problemu te kostki nam się tu mieszczą. Wszystkie, jak z jednej, jak i z drugiej strony. Tu jest wystarczająco miejsca. O, nasze bezpieczniczki ładnie w dobrym dostępie są. Tutaj nigdzie też nam te kable nie wyłażą z ramy. Nic nam nie sterczy, nic nie wisi. To jeszcze wiadomo, trytkami sobie pospinamy ładnie. Także jest estetycznie.
I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown.
No, ładnie to wyszło. No to co, sprawdzamy.
Historia osądzi.
No dobra, to na chwilę możemy bez
Dobra, mamy telefon, który jest nie,
ładujący się.
nie ładujący się.
<laughs>
Tak jest. I zaczął się ładować.
Czyli działa.
jeden zero dla nas. Znaczy dla ciebie.
Zaraz włączymy sobie.
Świeci to cudo, czy nie? Całe szczęście.
Nie, nie ma tu żadnej, bo niektóre są, że ta rameczka nam się podświetla.
Uuu. No to aleluja.
Możemy jeszcze, o, maneteczki sobie zapodać, na razie na minimum. Bo motocykl nie odpalony, żeby go jakoś tam nie nadwyrężać akumulatora. I jeśli wyłączymy stacyjkę, wszystko nam wyłącza się razem z wszystkimi, wszystkimi podzespołami motocykla.
Ding. Wow, dokładnie to o to chodziło. Super.
Czyli to jest fajna rzecz, bo nawet jeśli zsiadamy gdzieś na szybko z motocykla, no to nie musimy pamiętać, żeby wyłączać manetki, żeby wyłączać sobie jakiś kabelek, odłączać czy coś. Tylko przekręcamy stacyjkę, zabieramy kluczyki, wiadomo, że nic w motocyklu nam nie ciągnie prądu.
Wszystko. Wszystko jest odłączone za jednym zamachem. My jesteśmy po prostu osobami, które mają do, bardzo y, szeroko pojętą y, tą taką instytucję, która nazywa się po niemiecku Alzheimer i nie wiemy, gdzie co leży, gdzie co się schowało.
A jeśli ktoś, bo czasami ludzie też korzystają w ten sposób, że chcą sobie ładować telefon na przykład i zostawić przy motocyklu gdzieś.
I łatwo. Mhm. Są tacy, to wtedy polecamy jak najbardziej.
Wtedy najlepiej to pod siedzeniem sobie wyprowadzić, żeby też nie miał nikt do tego dostępu. Tylko zamykamy to pod kanapą, nawet telefon można sobie w schowku zostawić ładujący się i na godzinkę śmiało można to zostawić i wiadomo, że to nie rozładuje nam na tyle akumulatora, że potem nie odpalimy motocykla.
No. Warto wiedzieć, jak, jak, w jakim stanie macie akumulator, żeby nie było sytuacji. Chociaż motocykle można z pychu odpalać, jak ktoś jest dzielny, ma dobre zelóweczki, to też pociągnie sobie z buta i odpali motorek.
Tak, zawsze można poprosić kogoś.